O wakacjach z przyjaciółmi będziemy rozmawiać. Są z nami Ania Głogowska, dzień dobry, Magda Steczkowska, dzień dobry, Dawid Woliński, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z paczką, z ekipą, najlepiej czy nie, Dawid?
No ja uwielbiam wakacje z ekipą. Sam zauważyłem to tak w sumie niechcący troszeczkę, że, że zawsze kochałem wakacje z rodzicami, bo to były takie wyjazdy i nagle okazuje się, jak sobie porozmawialiśmy o tym, z kim spędzam wakacje, że ja od dobrych piętnastu lat nigdzie nie byłem z rodzicami na wakacjach. I to jest dla mnie taki szoker.
Trzeba nadrobić.
Trzeba nadrobić. No mama pewnie już teraz ogląda i patrzy i mówi, no ładnie, no takiego mamy synka.
Piszę es em es a do ciebie. Dawid, kiedy jedziemy?
Jest, pewnie będzie.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
No dobra, ale jak wyglądają u ciebie te wakacje z ekipą? Znaczy wy imprezujecie, chillujecie?
Zaplanowane, zaplanowane. Imprezujemy, ale znaczy wiesz, to jest też tak, że imprezowaliśmy, imprezowaliśmy trochę wcześniej i teraz to jest tak, dobra, na pewno robimy imprezy, na pewno jakieś drineczki, coś. Potem godzina dwudziesta trzydzieści, jemy kolację. Jezus, wiecie co, nie, jutro plaża, może odpuścimy te drineczki, jutro sobie coś wymyślimy. No i za każdym razem tak lądujemy, więc w sumie na takiej imprezie, na jakiej kiedyś chodziłem na studiach, to ja nie byłem dobre dwadzieścia lat.
Uuu,
I tutaj w tej kwestii musisz się wprosić do tych dwóch pań, bo one robią
no my
O,
takie
zapraszamy.
dziewczyny.
imprezy.
Chodź, chodź do nas,
I nawet bez
Ale nie, ja zmieniam
przygarniemy cię. Będzie pan
drineczku.
paczkę, ja zmieniam paczkę.
Nie przyśniesz, nie ma opcji.
zadowolony.
Ja uważam, że w ogóle wyjazdy na wakacje jest... Bo chciałabym trochę troszeczkę dziegciu do tego dorzucić, bo to też nie jest sama taka idylla, że się wszyscy tak umawiają i jest
Dawaj.
No nie.
zawsze tak, jakbyś chciał.
Nie jest.
Że wszyscy pójdą do pokoju i będzie grzecznie, a następnego dnia, jak o ósmej wyjazd na narty, to że wszyscy będą o ósmej.
O!
Ale to zimowe wy mówicie, ja mówię o letnich
No przepraszam, przepraszam,
Nie, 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 to
wakacjach.
ale mówię o wakacjach,
Zimowe
wiesz, to jest
wakacjach.
wymagają.
Ale lat, letnie też, zanim te majtki ktoś tam na siebie naciągnie i pójdzie na tą plażę.
przykład tylko, wiesz.
Ale na przykład z niektórymi, których mam już sprawdzonych, to, <laughs> to na przykład nagle się okazuje, że można o tej szóstej wstać, żeby nikt nie widział i pójść popływać i w górach po, pozmieniać świat i się dowiedzieć wielu rzeczy
Tak, iść w góry.
O proszę, widzę tu wasze zdjęcia.
o tym świecie. I... A to, no, a, a to akurat prawie tak, ale <laughs> nawet dziwne te zdjęcia.
A to...
Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że to jest po prostu, musi być to ekipa sprawdzona, bo czasami się jak okazuje, że pojedziesz z przyjaciółmi, których kochasz tu w domu, ale nagle z nimi na wakacjach możesz się strasznie zdziwić i męczące to będzie tak bardzo, że po tych wakacjach trzeba e, wakacje zrobić <laughs> sobie
Od siebie odpocząć.
Ale musicie przyznać, że na wakacjach jest tak, że naprawdę poznajesz ludzi.
konkretne.
O tak, to prawda.
Naprawdę. I to tak, tak niechcący, a, a, a wiesz o nich więcej niż by ci się <laughs> mogło wydawać, że potrzebujesz.
To zostańmy przy tym dziegciu, bo to jest w sumie ważny temat. Jak jeździcie ekipą, Magda, rozumiem, że wy dziewczyny razem plus Gąsu, prawda?
Mhm.
Tak? Tam jest...
Oj, tam nie co.
No.
O!
Eee, tam, słuchajcie.
Mamy, mamy dziesięć minut rozmowy, to się nie da wyliczyć
Ale po
Nie da się.
tych nazw.
dwanaście było.
pierwsze, to nie jest rozmowa o Piotrze Gąsowskim, prawda? Ustalmy to.
Oj, ale bardzo serdecznie go pozdrawiam.
Dobra.
Pozdrawiamy go bardzo serdecznie.
Bardzo bez niego.
Słuchajcie, to bywa tak, że ludzie się kłócą, na przykład o to, Kto robi dzisiaj śniadanie? Kto pozmywał, a kto zostawia szklanki nieumyte? Kto, tak jak powiedziała Ania, schodzi na dół o ósmej, a kto...
Kto dziś prowadzi?
O, u nas to jest problem.
Y, tak.
Kto dziś prowadzi?
I jak wy to rozwiązujecie?
Zwykle
Ale co prowadzi auto?
Nie, wiesz, tak, no bo wiesz, kto
tak.
No wiem, wiem.
może iść i wypić winko, a kto nie może. Nie, wiesz, to u nas o to, o to, o to nie ma nigdy problemu, kto ma tam umyć czy posprzątać.
To musicie mnie zabrać, ja mogę zawsze prowadzić.
Takich rzeczy to nie, nie było. U nas są rozmowy...
Tym bardziej, że często, że często mieszkamy jednak w osobnych pokojach.
Tak.
A, no to taka rozmowa.
Nie, nie, nie. My się spotykamy, wiesz, na wspólnych posiłkach i po prostu pokój numer sześć przygotowuję dzisiaj, pokój numer dziesięć przygotowuję jutro. Także to nie ma problemu.
No dobrze, ale
U nas są problemy, z, z, wiesz, te, te wszystkie organizacyjne, to jest dramat po prostu.
Organizacyjne.
właśnie o to chciałem spytać, no bo jeżeli jest kilka rodzin, czy tam kilka ekip, kilka osób, które są w ramach jednego wyjazdu, no to może się zdarzyć, że każdy ma inny pomysł.
No bo...
Ja tego dnia na plażę, a ktoś tam.
Tak.
A z drugiej strony przyjechaliśmy razem, no dlaczego spędzamy czas oddzielnie?
Ale my się już dogadujemy.
Tak.
Pierwszy był taki problem,
I jak to wygląda?
Jest hasło zajęcia w podgrupach.
już się teraz dogadujemy. Tak, dokładnie tak.
I wtedy, proszę bardzo, nie ma, i nie ma nikt żalu o to, że ktoś jest naprawdę dzisiaj zmęczony, chce poczytać, chce sobie zrobić coś innego.
Tak.
Ale tak naprawdę ciągle słyszę i, i, i słyszę śmiech na przykład. <laughs> Albo coś.
No to idę, bo chcę.
I sobie myślę, kurde, zajrzę, no zobaczę. Chciałam odpocząć, ale mm, dobra.
No dokładnie.
<laughs> Wybrałam gorszą podgrupę.
Ale rzeczywiście, jeżeli chcemy od siebie odpocząć, jesteśmy w dużej grupie, a z reguły jesteśmy w dużej grupie, to każdy po prostu idzie, robi swoje. Ja na przykład zawsze jeżdżę, jak jeździmy na swoje...
A jaka jest wasza największa grupa?
A było dwadzieścia osiem osób raz.
O nie, no to was nie pobiję.
No to już było naprawdę grubo.
To to słynny wyjazd na Kretę?
Tak, to jest słynny wyjazd na Kretę. To, to było już grubo. Ale na przykład ja mam tak z moim mężusiem, że jak jesteśmy właśnie na tych kreteńskich wakacjach, to e, jeden dzień zawsze jeździ, jedziemy sami na taką plażę naszą ukochaną, która jest dwie i pół godziny drogi, nikomu się nie chce.
Wy sami ty z mężem.
Tak, nawet dzieci nasze zostają, no bo zostają z Juleczką Gąsowską i siedzą nad basenem, a my we dwójkę jedziemy, bo to jest, są nasze zajęcia w podgrupach, więc tam nie ma, nie ma już czegoś takiego, że jest mus siedzenia do rana, bo na przykład Gąsu zawsze siedzi do rana, <laughs> a ja o
No.
On gasi światła.
dwunastej, ja o dwunastej już nie mam sił po kolejnym dniu, więc to się nie da tak.
Bo on ma FOMO.
Aniu, no właśnie, temat dzieci został wywołany. Czy na takie wakacje dorosłych przyjaciół bierzecie jednak dzieciaki, czy nie?
Ale to jest świetne. No przecież właśnie wtedy te dzieci wszystkiego się uczą od nas, są,
Mhm.
<laughs> Złych, dobrych i
są z nami,
Dobrych i tych złych.
złych rzeczy.
rozmawiają, ale nie ma złych. Przecież to same ideały siedzą tutaj chodzące, no błagam.
Słuchajcie, to powiem wam tak. Powiem wam tak. Musicie zabierać mnie, bo ja jestem ukochanym wujkiem. Jedziemy z dużą grupą i mamy tak generalnie czwórkę, piątkę dzieciaków. No i któregoś zawsze dnia jest tak, że wujek zabiera wszystkie dzieci do jakiegoś aquaparku, do czegoś i to jestem ja. I ja spędzam cały...
Ale, ale stawiasz, bo im chodzi o to, żebyśmy...
Stawiam wszystko, wszystko, wszystko.
No to, to jesteś
Nie, ja
Poza tym
ukochany.
robię cały dzień y, dla dzieciaków.
Słuchaj, wujek pracuje w Top Model, to może sobie
Tak,
no tak.
pozwolić.
zapraszamy cię.
Poza tym te nasze dzieci już troszkę podrosły, to już nie są te same dzieci, nie? I to jest, one wręcz y, uwielbiają wspólne wyjazdy i przychodzą na jedzenie i tamtego, a potem znowu sobie znikają. I są to moim zdaniem zajęcia pod, w podgrupach i nikt nikogo nie męczy tutaj, ani nie, nie wiem.
Zajęcia w podgrupach. Tak, mamy już duże dzieciaki.
No, ale jeśli chodzi o wakacje, mi się wydaje, że z przyjaciółmi i z dziećmi, to tylko pod warunkiem, że tamci przyjaciele nie męczą się z tymi naszymi dziećmi.
Dobrze, to jeszcze jedno pytanie bardzo ważne.
To trzeba ustalić.
Bo grupa Potrzebuje chyba jednak lidera, prawda? Musi być ten ktoś, kto da ten sygnał. Słuchajcie, jest e, wrzesień, ustalamy co z zimą.
O, nie znoszę liderów.
Tak.
Nie, nie, nie. U mnie w grupie każdy rządzi, bo jak jest
O Boże!
Czyli ty masz Związek Radziecki, a państwo mają...
jeden lider, jak jest jeden lider, to jest masakra. Ja nie znoszę.
Nie, my, my mamy oczywiście lidera w postaci Gąsa, ale jaki to jest...
To ja pożyczę raz Gąsa na wakacje.
Niestety.
Po co ja zadałem to pytanie?
Ale no to nie było mądre.
Nie, no, słuchajcie, to jest absolutnie cudowne, dlatego że on, on jest...
On bierze na siebie cały ciężar.
Bierze na siebie wszystko
Wszyscy mają do niego
Organizacji.
i później jest dramat, rozumiesz?
pretensje, tak.
Wszyscy, dlaczego, dlatego my już teraz...
A my dlatego się godzimy na to, żeby on brał...
A oczywiście,
Musi być
Bo,
jest kogo
ktoś.
mu, bo jednocześnie jego się najłatwiej, prawda,
dźgać. No tak,
Obwinia!
linczuje,
później można mieć
Tak!
linczuje po
do
On
I z drugiej
prostu.
jest
kogoś
strony on ma
wymarzony.
pretensje.
pewnie to gdzieś w sumie.
O nie, nie ma
Nie, on przeżywa
<laughs> Nie,
gdzieś.
bardzo,
przeżywa.
Nie ma, przeżywa.
Oj, to
bardzo, bardzo, bardzo.
My się czasem hamujemy, muszę
słabo.
Tak, musimy nawet.
przyznać.
Ale my, my na przykład robimy też teraz tak, wiedząc, że, że on po prostu bardzo to przeżywa, całą tą organizację, żeby ktoś z kimś, żeby wszyscy byli zadowoleni, że my z, z, z mężem i, i wie, dzieciaki nasze, trochę ich mamy, e, ogarniamy już osobno na zasadzie, że dobra, to tylko termin, a my już całą resztę, gdzie, co, który pokój.
Czyli doklejacie się, doklejacie się.
Nie, nie, po prostu już nie obciążamy go, wiesz, że on ma nam załatwić pokój, czy loty, i tak dalej. Nie, po prostu my to już organizujemy, bo my wiemy, w jakim jesteśmy miejscu, do kogo zadzwonić i tak dalej.
Ale tak było, ale tak było.
Ale tak było.
On organizował wszystko.
On był biedny. On był biedny.
Gąs Travel to nie jest jakaś tam ta
Czyli lider,
Nie, nie.
Ale to ja
wymyślona.
który sobie po prostu zdelegował zadania.
mam, ja mam słabsze doświadczenia z liderem w grupie, bo było tak, że któregoś dnia leciałem do Cape Town. Bardzo długa podróż. Mhm. Wsiadłem na lotnisku w Warszawie, wysiadłem w Cape Town po tylu godzinach lotu. Organizator y, imprezy mówi, a teraz mam dla was niespodziankę. Ja z moją przyjaciółką Kasią y, jedziemy za nim, wszystko się zgadza. Pokój nie, nie, jeszcze nie przygotowany, bo byliśmy za wcześnie. W kąpielówki i w kostium kąpielowy na korytarzu się przebieraliśmy, bo nie było czasu. I za chwilę po tym locie okazało się, że siedzę na pontonie, bo Adaś nam zorganizował wypłynięcie na y, pływanie z fokami po, a, po oceanie. <laughs> Słuchajcie, to było coś takiego, że ja jeszcze się ledwo otworzyłem oczy w sumie po tym locie i nagle siedziałem w stroju w piance na pontonie i dookoła było pełno fok.
Myślałam, że na foce.
Pięknie.
<laughs> Ale to była, to jest organizator imprezy, okej?
Nie, to u nas tak nie. To u nas jest raczej organizowanie wyjazdu na kolację.
I u nas fok nie ma. To ja nie wiem, trzeba jakąś
Musimy coś tu...
Nie, no jak wy nie
Nie, no trzeba zareagować.
reklamację Nie.
pływałyście z fokami, dziewczyny, to ja nie wiem, jakiego wy macie organizatora.
Mm-mm.
Czy my tak y, zamarliśmy, bo byliśmy ciekawi, jak się skończy ta historia z kąpielówkami, ale rozumiem, że to o
No.
Nie, na
tym to...
Nie, dla, też myślałam, że będzie coś grubszego, wiesz, że jakaś
korytarzu. Mam nadzieję, że nie było kamer.
Prawdę mówiąc, masz
Na
aferka, a to
strasznie nudne
pewno były.
tylko foki.
życie, skoro, skoro foki robią na tobie takie wrażenie.
No to, to my wolimy, to my wolimy do tawerny, wiesz, na, na
Okej.
Kochani, bardzo wam dziękujemy.
Krecie i wtedy się dzieje.
Macie taką energię, że moglibyście niejedną ekipę przyjaciół na wakacjach obdzielić.
Proponujemy trzydzieści sześć minut z nami wejścia.
Tak zrobimy
<laughs>
Rozważymy.
Minimum, minimum.
następnym razem. Mm.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.